Nie zawsze kapitał zagraniczny jest dobry. Ja, ja tak uważam. Zresztą byliśmy karmieni taką mantrą, takim mitem, że każ- swoboda przepływu kapitału jest zawsze dobra. Pamiętacie Państwo? No nie, nie zawsze. Bo w słabszym państwie, a my byliśmy słabszym państwem, kapitał prędzej wchodzi w bardzo e, rentowne obszary, generujące dywidendy, bardzo łatwe, bez konieczności zaalokowania dużego e, know-how, portfolio wiedzy, patentów, jak na przykład handel detaliczny, jak na przykład sektor finansowy, cement w Polsce nie należy do Polaków, prawda? My, stal nie należy do Polaków. Przez dwadzieścia lat zostaliśmy wykupieni w tych, w tych segmentach. Wartość dodana, jaką wytworzyły te segmenty w gospodarce polskiej, jest umiarkowana w porównaniu do kapitału na wyższych piętrach marży, na wyższych piętrach wartości dodanej. To jest bardzo trudny temat. Nie każdy kapitał zagraniczny jest dobry, nie każda branża, w którą wejdzie ten kapitał zagraniczny, jest właściwą branżą, do której należałoby wpuszczać ten kapitał zagraniczny i to jest również odpowiedź na to pytanie, które mi pan zadał.